Madsen pojedzie w kasku czerwonym, Kołodziej w kasku niebieskim, wspomniany Jonsson w kasku żółtym, no i Piotr Protasiewicz w kasku białym. Mówił Patryk Dudek, że tutaj w Tarnowie jeździ mu się źle. No być może będzie miał jeszcze szansę w play-off w meczu o pierwsze albo trzecie miejsce. No, wygląda na to tak na ten moment, chociaż rzeczywiście to jeszcze może być różnie, bo jeszcze czeka nas ostatnia runda, ale jest bardzo prawdopodobne, że w półfinale play-off będziemy mieli znowu derby ziemi lubuskiej. Stal Gorzów, Falubaz Zielona Góra, a Tarnowianie pojadą albo z Unibaxem, albo z Unią Leszno.
Tak, jest to bardzo prawdopodobne.
Ale to na razie ciągle są jeszcze spekulacje, tak.
To się okaże za tydzień. Oczywiście. W międzyczasie widzieliśmy zawodników chłodzących się tutaj rozgrzanych wentylatorami, dlatego że aura jest dosyć ciepła, jest duszno. Między wyścigami trzeba złapać parę oddechów, nawet zawodnicy się nie rozbierają. No, widzieliśmy Andreasa Jonssona, który nie ściągał tego kombinezonu, nie próbował gdzieś tam się chłodzić jeszcze mocniej, tylko po prostu już gotowy do startu. Przy wentylatorze czekał te kilka minut do kolejnego wyścigu. W międzyczasie mieliśmy okazję zobaczyć właśnie tą grupę kibiców, o której wcześniej dyskutowaliśmy, bardzo dopingującą tutaj zespół tarnowski. Widać taką bardzo zaangażowaną część no, widowni, że tak ładnie to ujmę.
15 bieg w kasku białym Piotr Protasiewicz, Andreas Jonsson w kasku żółtym, kask niebieski Janusz Kołodziej, Leon Madsen w kasku czerwonym. Ale jeśli chodzi o układ torów, to troszeczkę inaczej będzie wyglądać, bo Andreas Jonsson pojedzie z pola A, z pola B Leon Madsen, z pola C Piotr Protasiewicz i Janusz Kołodziej, któremu tam jeszcze przy motocyklu pomagał w ostatniej chwili Grzegorz Rempała, z pola startowego D. 56 do 28 dla gospodarzy. To jest wynik po 14 wyścigach. Miał być szlagier i tak się, no tak, miał być szlagier, tak to się zanosiło, natomiast mecz był jednostronny.
Niespodziewany, niespodziewany. Naprawdę osobiście, mimo że tutaj powiedzmy rokowałem szansę jednak w kierunku Tarnowa na tym torze, to nie spodziewałem się, że aż tak bardzo Zielona Góra będzie miała aż taki problem na tym torze.
Szczerze mówiąc, ja tak samo liczyłem na bardziej wyrównane spotkanie. Jonsson, Madsen, Protasiewicz i Kołodziej. 15. Ostatni wyścig dzisiejszego meczu, no i taka zafrasowana twarz trenera Dobruckiego, bo też nie ma się specjalnie z czego cieszyć.
Po tym meczu. No a jak ten ostatni wyścig będzie przebiegał? Oj, w kasku żółtym Jonsson, może wreszcie się uda. Tarnowianie za nim, w kasku białym Protasiewicz na końcu. No i teraz co będzie się działo? Kask czerwony to jest Madsen, jedzie drugi, Kołodziej trzeci. Wszystko to za plecami jednak Szweda. Protasiewicz też jeszcze nie odpuszcza, chociaż ma już kilka metrów straty po pierwszym okrążeniu. No i teraz Jonsson i goniący go Tarnowianie. Bardzo szybki Madsen w kasku czerwonym zbliżył się do Jonssona. Kołodziej teraz z tyłu. Madsen teraz pewnie zetnie do krawężnika. No i znowu defekt motocykla Andreasa Jonssona. Ależ pecha ma Szwed w dzisiejszym spotkaniu. To już jest drugi jego defekt, tym razem na prowadzeniu i jeszcze defekt Piotra Protasiewicza. No coś nieprawdopodobnego. Nie wiem, co się dzieje z motocyklami drużyny z Zielonej Góry. No bo teraz to się wszystko zakończy 5-0, takim nietypowym wynikiem. I cały mecz, no szokującym wręcz rezultatem. No i tak, jest już po emocjach oczywiście. Leon Madsen, kask czerwony, Janusz Kołodziej, kask niebieski. No a na płycie z jednej strony stadionu Andreas Jonsson, z drugiej Piotr Protasiewicz. No rzadki widok, rzadki widok.
No, mistrz Polski, który kończy 15. wyścig, nie dojeżdżając do mety, to naprawdę jakiś w tym momencie precedens.
No fatum, fatum można powiedzieć. Fatum. No i mamy 5-0 oczywiście i wynik, no mówi sam za siebie, 61-28, a więc nie zdobyli zielonogórzanie nawet tak zwanej przysłowiowej wody tutaj dzisiaj w Tarnowie. No popatrzmy na przebieg tego biegu.
Wyścig zapowiadał się bardzo emocjonująco. Tutaj walka Andreasa Jonssona z Madsenem w pierwszym łuku. Jonsson wychodzi na prowadzenie. Madsen dosyć tak wściekle, próbując próbuje atakować Jonssona, rozpędza się. Widzimy tutaj walkę między dwoma tymi zawodnikami. W międzyczasie Protasiewicz, który rozpędza się, próbując dogonić Kołodzieja. Jonsson dosyć szybki na tym innym, właśnie innym motocyklu, tym, który musiał wziąć. I widzimy tutaj, wchodzi w bardzo przyczepną część toru Jonsson, kiedy motocykl potrzebuje dużo siły, kiedy silnik naprawdę jest obciążony, nagle coś się dzieje, nagle po raz kolejny motocykl po prostu, no, czy to jest silnik, to za chwilę pewnie się okaże, ale to jest bardzo dziwne, bo Protasiewicz również drugi defekt dzisiaj zaliczył i być może ten sam problem.